Nie wiem, czy był potrzebny, na pewno był jednym z najlepszych beefów w Polsce. Period. Na pewno w pierwszej trójce jest. Z, w moich, z moich faworytów jeszcze był beef P I H z Duże P. No i Mesa z Mezem. Tak, i na którymś z tych trzech miejsc bym postawił właśnie mój beef e, z Jimsonem. Abstrahując od tego, o co poszło, tylko poziom tego beefu e, był na tyle wysoki, że można nawet dzisiaj ktoś sobie wrócić do tego i powiedzieć: damn, to było kurwa osiem lat temu i cisnęli naprawdę dobrze. Gdyby mi się spodobał ten, w sensie ruszyłby mnie, to bym odpowiedział. Ale na przykład bardziej dotknęły mnie jego wcześniejsze, to znaczy dot-, dotknęły. Eee, poirytowały na tyle, że chciałem odpowiedzieć, bo czułem, że jeszcze mam coś do powiedzenia. A Truman Show mnie nie ruszył i tak jak powiedziałem w, w sto gwoździ, zostawiłem to. Jakby reszta, wiadomo, nigdy nie ma czegoś takiego, kto wygrał beef, bo to rozstrzygał, kto wygrał beef, Jay-Z czy Nas. Możemy to rozpatrywać pod kątem tego, e, jaką kto zrobił karierę i że Nas po wielu latach wydał wytwórnię u Jaya płytę. E, no ale fani i tak będą zawsze podzieleni. Tutaj, wiesz, słowa są, zdania są podzielone. Nie zawsze tak będzie z beefami.